Okej, witajcie moi drodzy, z tej strony zapraszam was na kolejny. Jest to walka, są to właśnie fighty pokazane, jak ja walczyłem w przyspieszeniu, muzyka sobie leci, ja po, trochę pokomentuję, dlatego że w trakcie walki jedyne słowa, jakie wypowiadałem, to były mniej więcej takie: kurde, ja pierdolę, Boże, Boże, czy ty to widzisz? I tam do kota mówię: widziałaś to, Kija? Widziałaś to? O co chodzi? Bo ja pierniczę! I myszka, jeb, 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 tutaj klawiatura, jeb, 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 no. E, ciężko, ciężko. Znaczy nie, aż nic nie rozwaliłem oczywiście, ale no, kurde, ciężko było, bo owy ork mnie strasznie denerwował. No więc słuchajcie, no. Walka przebiega dosyć sprawnie, oglądam teraz przyspieszenie z tej walki, chociaż w Camtasii niezrenderowane filmy dosyć się tną, więc powiem wam tyle, że walka przebiegała dosyć, no, na początku nie przebiegała po mojej myśli. Wszystkie wczytywanki, wszystkie miejsca, gdzie wczytuję grę, będą usunięte, dlatego że to nie ma w ogóle sensu pokazywania tego. No więc po prostu najzwyczajniej w świecie, no, najzwyczajniej w świecie to wszystko poucinam. I jest tutaj śmieszna sytuacja, bo nie wiem, czy to w ogóle pokażę na końcu, ale na końcu już się cieszyłem, że tam miałem włączyć mikrofon i tam się powiedzieć do was kilka słów, że o Jezu, wygrałem w końcu. To jest moje pierwsze podejście do walki. Ja nie podchodziłem tam kilka razy, tylko jeden raz poszedłem i zabiłem tego orka. Oczywiście dużo razy musiałem wczytywać. No i właśnie była taka sytuacja na końcu, że trzymałem, trzymałem wyciągnięty miecz i nakierowałem na tego orka, byłem daleko, byłem daleko od niego, nawet no kawałek było. I go namierzyło i, i przez przypadek nacisnąłem y, guzik ataku i po prostu on od, y, Alaster do niego podbiegł, jeb, wbił mu miecz i go zabił. No i musiałem to wczytać i jeszcze raz z nim kawałek walczyć, więc no, no taka sytuacja dosyć nietypowa, taka takie fail, ale no. W ogóle czuję się tutaj jak taki komentator y, sportowy, tam nie wiem, jakichś biegów albo jakichś tam skoków narciarskich, no i kurde. No dziwnie się czuję, więc... No, więc ja kończę, dzięki wam za obejrzenie tego filmu. Następne dwa odcinki z Dark Sagi również będą to fighty, więc jeśli nie chcecie tego oglądać, no to możecie po, następne dwa odcinki sobie pominąć. Więc dzięki wam za obejrzenie, do następnego odcineczka. Trzymajcie się.
Моя предупреждать тебя! Я согласился с тобой.